Siemanko. Dawno nic nie nagrywałem, ale dzisiaj jest chwila czasu, to mówię, coś wam pokażę. Słoneczko, cieplutko, to wszystko tętni życiem. Idziemy trochę pooprzątać. O, kurkom damy. Chciałem jechać po kury, ale rynku nadal nie ma. O, tutaj nowy karmniczek, co zrobiłem. Taki fajny, ale działa, naprawdę sprawdza się, nie wchodzą do środka. O, chickeny. Cip, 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 cip. Cip, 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 cip. O, idzie tam ta czarnulka. A niech sobie jedzą. Jajeczek dzisiaj było 5, to nieźle, na 6 kur 5 jajek, to całkiem nieźle. A gołąbki wszystko okej, wydaje się. Nic się nie dzieje. Idziemy, damy im jeść, trochę pogadamy chwilę. Nie miałem czasu nagrywać, wiecie jak to jest na wiosnę. A to musiałem trochę przy ciągniku porobić po pracy. No to olej w motorze wymieniłem. I tak to jest, czas leci. Są rzeczy ważne i ważniejsze, nie? Nic się na to nie poradzi. Idziemy tam dalej. Głodomorki. Głodomorki, głodomorki. No tu zobaczymy, co się będzie działo. Tu winerki siedzą już na jajkach. Po pierwsze im zamarzły. Tu bocianki też siedzą. Tu widziałem, że chyba dereszki. Ojoj. Dereszki jajko zniosły. O, tu mamy pana bocianka. <laughs> Pokażę wam. Pan bocianek, jaki ładny. Jaki ładny pan bocianek. Najedzony, tuściutki. Dobra, damy im tu pojeść. O, tu coś gniazdko szykuje. Ho, ho, ho. Dobra, damy im pojeść.
A co u wiedeńskich? U wiedeńskich chyba troszkę więcej się dzieje. U wiedeńskich tu już poobrączkowanych mam sporo. Tu taki ładny młody. O, zobaczcie. Jaki jestem fajny. Ładny, będzie na białym ogonku. Główka się rozbija już. Bardzo fajny. Zmykaj tam. Tutaj są dwa młodziaki, takie malutkie, chyba pięciodniowe. O, tu jajeczka. Tam na dole jajeczka. Tu siedzi fajna, tu jest czempionka. Czempionka z wystawy, siedzi na jajkach. Tu są dwa jajeczka. O, tu takie dwa fajne zaobrączkowałem. Takie ładne będą, fajniutkie, zgrabniutkie. No. O. Pokażcie się. O, super są. Tu jeszcze są jakieś młode tam. Także no delikatnie, bez rozpędu, ale coś tam jest tej młodzieży. Tu łapciatych też. Tutaj jest gorzej. Tutaj wszystko pomarzło wtedy. Tu wszystko wtedy pomarzło. Niby coś tam jest, ale... O, blauwindry tam na pewno są wylęgnięte. Tu jest taki ładny. Taki ładny jest żółty wiedeński. Ten widynek. Tam czarne. Też coś jest chyba się wylęgło. O, tu też jest blauwinderek. No, tak delikatnie. Po trochu. Damy im jeść, bo już po piątej to już trochę głodne. Nie wiem, co to będzie. Tak jakoś to wszystko nieporęcznie w tym roku z tymi ptasimi grypami i tak dalej. Ani jechać kur dokupić, ani nic. Karmnika i jakichś tam specyfików różnych. No ale może jeszcze z 2 tygodnie i wróci wszystko. Chyba że przez internet, ale wolę jechać jednak na rynek, bo to kolegów się spotka, pogada, pośmieje się.
Poplotkuję trochę o różnych rzeczach. Teraz pogoda, weekend, to pewnie już wszyscy motocyklami ruszą, cieplutko. No ja też wymieniłem olej, umyłem go, stoi w garażu. <laughs> Też pewnie w niedzielę się może wyjedzie trochę na drogi, przejechać się. W ciapku też wszystko naszykowane, gotowe. Oleje wymienione, filtry, naładowane akumulatory, także sezon w pełni lęgowy, motocyklowy, <laughs> rolniczy, każdy jeden. Tutaj takie jedne miałem parkę młodą, ale widziałem czerwonych, ale chyba właśnie tamte. Tamte zniosły wcześniej jajka. Tak, one zniosły wcześniej jajka, ale siedziała na nich dłuższy czas, patrzyłem niezalężona. Mówię, o kurde, nie fajnie. To wydawało mi się, że one się sparzały, ale widocznie coś do końca nie tak. Nie wiem, niby półkę obrały, wszystko, ale jakoś tak. O, tu ten sam jest. Bardzo mi się podoba. Klasa. Ten to jest właśnie klasa. Dam im zaraz jeszcze tutaj do skubania grytu. Muszę im przynieść. O, młodziaki piszczą, to już jest najważniejsze. O, to jest fajna samiczka. Uciekła teraz. O, tam siedzi. Jakie łapy ładne. Ale póki co najlepiej wiedeńskie, jak zwykle. No, po drugie, ja już w tamtej rasie siedzę najdłużej z nich wszystkich. No, wcześniej pocztowe. Pocztowe też miałem. O więcej, bo wiedeńskie mam od 2017 roku, a pocztowe to od dziecka się trzymało, z 15 lat albo lepiej. Ale już miałem już dość tych pocztowych. Chociaż nie powiem, jeszcze miejsce na jeden gołębnik jest, to może się wpuści. Może się coś wpuści z pocztowych, zbuduje się, kto wie. Najpierw w pierwszej kolejności to muszę zbudować tu kurnik. I to w tym roku teraz, może latem albo Wyjedzone, wyjadły już. Chciałem dokupić sobie z 5 kurek. Mam 6, to bym z 5 dokupił. No ale przyjdzie czas to. O, żonka tu już bombeczki jakieś powstawiała. Światełka. Tutaj ma jeszcze krzewy jakieś sobie wsadzić, czy kwiatki, nie wiem. Nie wnikam w to. Ważne, że mnie nie krytykuje za gołębnik. Niech robi co chce tam. Ja też jestem zdania, że wolę jak jest na działce czysto i ładnie. No dobra, trzymajcie się, siema.